Toprent Wypożyczalnia Samochodów Końskie mieści się przy ulicy Fabrycznej pięć w Końskich i oferuje całodobowo krótki i długotrwały wynajem samochodów dostawczych dziewięcioosobowych oraz osobowych. Wynajem możliwy jest z kierowcą lub bez. Telefon kontaktowy siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa. Do wynajmu zaprasza prowadzący tę działalność Paweł Druszcz. W ofercie przedsiębiorstwo posiada wiele samochodów różnych marek. Każdy typ od małego pojazdu do dużego busa. Wypożyczenie odbywa się bez opłaty kaucji. Dodatkowo firma świadczy także każdego rodzaju usługi transportowe, choćby związane z przewozem osób, również na dalsze trasy po terenie całej Polski. O szczegóły należy pytać pod numerem siedemset dwadzieścia dwa zero dwanaście zero zero dwa.
Znamy już wyniki głosowania w ramach Budżetu Obywatelskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego gminy Końskie i wiemy, że zrealizowane zostaną zadania inwestycyjne zgłoszone przez społeczności Bedlenka, Piły oraz połączonych sił Dziebałtowa i Wincentowa.
W okolicach trzech tysięcy głosów lub więcej znalazły się na podium. I teraz nie rozróżniając specjalnie mogę powiedzieć, że pierwsze miejsce zdobył projekt druhów strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej z Bedlenka, którzy chcą zdobyć pieniądze, chcieli zdobyć pieniądze na, na remont, na modernizację swojej strażnicy. Na podium znalazł się projekt sołectwa Piła z budową placu zabaw dla, dla dzieci z tego sołectwa. A bardzo ciekawym, innowacyjnym projektem jest wspólny projekt Wincentowa i Dziebałtowa, ścieżki edukacyjnej między tymi miejscowościami. Mam nadzieję, że ta niebanalna propozycja zrealizowana będzie no, pewnego rodzaju punktem odniesienia, bo to jest ciekawy pomysł.
To oznacza, że tym razem głosów zabrakło inicjatorom projektów zakładających doposażenie stadionu Neptuna Końskie przy ulicy Sportowej oraz remont boiska przy ulicy Podmiejskiej w Rogowie. W sumie w głosowaniu udział wzięło około dwanaście i pół tysiąca mieszkańców miasta i gminy Końskie.